Przepis na oponki serowe. Do miski dodajemy 250 g mąki, jedną łyżeczkę sody i mieszamy. Dodajemy 1/3 szklanki cukru, 2 żółtka, 250 g twarogu, 100 g śmietany i aromat waniliowy do smaku. Wszystko mieszamy i łączymy na jednolitą masę. Wałkujemy na blacie podsypanym mąką. W trakcie dosypujemy mąki, gdyż ciasto się klei. Szklanką wycinamy kółka. Następnie kieliszkiem na środku wycinamy mniejsze kółeczka. Ciasto, które zostaje, możemy usmażyć lub złączyć i wyciąć więcej oponek. Oponki smażymy po kilka sztuk na gorącym oleju. Jeżeli mamy wątpliwości, czy olej jest dobrze nagrzany, możemy wrzucić kawałek ciasta, który po chwili powinien wypłynąć. Oponki pieczemy z obu stron na złoty kolor. Odsączamy je na ręczniku papierowym i posypujemy cukrem pudrem.